Dobry wieczór. Witam Was w imieniu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Dzisiaj tak sobie myślałem o pewnym temacie, a mianowicie jak często chrześcijanie głoszą, że Bóg jest dobry. Kiedy głoszą Ewangelię, ci oczywiście, którzy postanowili, którzy chcą jeszcze głosić Ewangelię, to zawsze mówią, że Bóg jest dobry. Starają się przekonać, może przekonać to złe słowo, chociaż niektórzy przekonują, ale przynajmniej uzmysłowić innym, że Bóg jest dobry i kiedy uwierzysz w Jezusa Chrystusa, to wszystko będzie dobrze. No ja też, można powiedzieć tak w uproszczeniu ogólnie zwiastuję, że Bóg jest dobry i należy Mu zaufać, a Bóg wtedy zatroszczy się o ciebie i da ci szczęście, da ci błogosławieństwo. Ale co jest w odpowiedzi? W odpowiedzi ludzie mówią, że Boga nie ma, że tyle zła dzieje się na świecie, więc Bóg nie może istnieć. Niektórzy mówią, że próbowali wierzyć w Boga i wiele poświęcili, ale okazało się to jakąś fikcją i wcale nie zadziałało i tak naprawdę ich życie wcale nie zmieniło się na lepsze, a stało się jeszcze gorsze i dlatego uważają, że to nie działa. Zrezygnowali z Boga i odeszli od Niego. I dzisiaj tak sobie właśnie czytałem Psalm 25 i stąd te moje rozważania, te refleksje. W tym psalmie 25 mamy trzeci, czwarty, a i niech będzie piąty werset. Zaiste wszyscy, którzy nadzieję pokładają w Tobie, nie zaznają wstydu. No i właśnie, to głosimy jako chrześcijanie, że wszyscy, którzy pokładają nadzieję w Bogu, nie zaznają wstydu. Można by było to też przetłumaczyć, którym będzie dobrze się powodziło, którzy dostaną błogosławieństwo. No ale właśnie, jak wspomniałem, wiele osób mówi, że to jest nieprawda, tak się nie dzieje. Pokładali nadzieję w Panu i nic się nie stało, ich życie jest takie jak było, albo jest gorsze, albo coś im się złego przydarzyło, czy też ich bliskim, dlatego uważają, że to nie działa i to nie jest prawda. Ale zaraz za tym jest dalsza część tego wersetu. Zaznają wstydu ci, co bez przyczyny nie dochowują wiary. I słuchajcie, kiedy już czytamy ten fragment, zaznają wstydu ci, co bez przyczyny nie dochowują wiary, no to chyba jednak jest jakieś wytłumaczenie. Dlaczego ewentualnie ci, którzy przyszli do Boga, zaznali wstydu? Dlatego, że bez przyczyny nie dochowują wiary. Panie, wskaż mi drogi swoje, ścieżek swoich naucz mnie. Prowadź mnie w prawdzie swojej i nauczaj mnie. Ty bowiem jesteś Bogiem zbawienia mego. Ciebie tęsknie wyglądam codziennie. I właśnie, jeżeli Ktoś jest, kto myśli, że te słowa Boże nie działają, że Boga nie ma, że jest Bóg przereklamowany, chrześcijanie tylko wymyślają albo co więcej właśnie chcą wyłudzić może jeszcze jakieś pieniądze i tak naprawdę nie ma tak, żeby wierzyć w Boga i żeby mieć to błogosławieństwo. Dlaczego tak się dzieje? No właśnie, przeczytaliśmy, bo jeżeli nie dochowujemy wiary, jeżeli nie idziemy według ścieżek Boga, jeżeli nie chcemy się nauczyć albo nie chcemy być poddani tej nauce Boga, to dlatego jesteśmy zawstydzeni. To dlatego nam się źle dzieje. Tutaj psalmista woła: prowadź mnie w prawdzie swojej i nauczaj mnie, Tyś bowiem jesteś Bogiem zbawienia mego. Ciebie tęsknie wyglądam codziennie. No i właśnie, tu jest cały, jak to się mówi, pies pogrzebany. Czy my wyglądamy Boga codziennie? No ktoś powie, tak, wyglądałem tyle czasu i nic nie stało. No ale czy my go wyglądamy w sposób, oczekujemy od niego, bo zanieśliśmy swoje modlitwy i czekamy, właściwie żądamy, aż on to spełni? Czy my codziennie wyglądamy Boga, aby się z Nim spotkać, aby mieć z Nim relację, aby z Nim rozmawiać, aby też Jego słuchać, aby się poddawać właśnie pod Jego słowo. Dalej w 10 wersecie przeczytamy: wszystkie drogi Pana są łaską i wiernością dla tych, którzy strzegą przymierza i nakazów Jego. Znowu odpowiedź, co trzeba zrobić, albo inaczej, jak to działa, może to jest lepsze słowo, że Bóg błogosławi. Błogosławi tym, którzy strzegą przymierza i nakazów Jego. Bo jeżeli mówimy, że my znamy Boga, że kochamy Boga, że my należymy do Boga, jesteśmy dziećmi Boga, to Bóg nas prowadzi, ale prowadzi nas według swoich ścieżek, według swojego przymierza, według swoich przykazań i nakazów. Więc to jest ta clue całe do tego, dlaczego nie mamy, dlaczego powinniśmy mieć szczęście, tylko nie dlatego, że nie mamy tego szczęścia. Dobra, wiem, zamotałem, może wróć od nowa. Tu jest podane, dlaczego źle nam się dzieje. Ja wiem, że są takie nauki, które mówią: rób wszystko, co ci Bóg każe, dawaj pieniądze, słuchaj go, a z całą pewnością będziesz szczęśliwy. No, nazywamy to Ewangelią sukcesu i generalnie no, jest to herezja. Natomiast no, oczywiście Bóg w swoim słowie mówi o przeszkodach, które będą nas spotykały, o tych przeszkodach fizycznych. Ale czy tutaj w tym psalmie w ogóle my mówimy o kwestiach jakiejś fizyczności, jakichś kwestiach materialnych? My nie zaznamy wstydu. Bóg będzie nam błogosławił, obdarzał nas szczęściem. Ja wierzę, że również i takim materialnym, i takim fizycznym, ale to nie jest koniecznie tak, jak nam się wydaje, jak my się tego spodziewamy.
Kiedy poznajemy przede wszystkim Boga, a poznajemy Go przez Pismo Święte, przez Jego przykazania i zaczynamy się poddawać i wykonywać, a w innym fragmencie mówi, że te wszystkie przykazania, nakazy, one nie są ciężkie. I każdy, kto mówi, że miłuje Boga, musi i ma poddawać się właśnie pod te przykazania, to wtedy Bóg błogosławi. Bóg nam wtedy pokazuje, co jest dobre, a co nie. Wielokrotnie pokazuje nam, że to, co wyobrażaliśmy sobie jako szczęście, to wcale nie jest szczęściem. Może przez chwilę będzie dla nas wydawało się szczęściem, ale w dłuższej perspektywie przyprowadzi nas tylko właśnie do wstydu, do nieszczęścia. I dlatego Bóg chce nam pokazywać i chce, abyśmy się poddawali pod Jego słowo, bo On dla nas wszystko przygotował. Tu jest napisane, że nie będzie zawstydzony. No, żeby wiedzieć, czy się jest zawstydzonym, czy nie, musi upłynąć jakiś okres czasu, jakaś dłuższa perspektywa, żebyśmy mogli na to właśnie popatrzeć z perspektywy i wtedy zobaczymy. Przypomnijmy sobie, jak byliśmy dziećmi. Jak często coś chcieliśmy, a rodzice nam zabraniali. I wydawało nam się to niesprawiedliwe. Kiedy dorośliśmy, sami staliśmy się rodzicami, również okazało się, że zabraniamy tych samych rzeczy dzieciom. No, chociaż dzisiaj to już jest trochę różnie, no ale dobrze, mądrzy rodzice zabraniają również tego samego swoim dzieciom. I widzimy, że nasi rodzice mieli rację, że nam czegoś zabraniali, że nam na coś nie pozwalali. Nie pozwalali nam chodzić własnymi drogami, ale były jakieś reguły, jakieś nakazy i musieliśmy się ich słuchać. I dzisiaj z perspektywy właśnie widzimy, że było to dobre. Podobnie to wygląda, jeżeli chodzi o naszą relację z Bogiem. Bóg nawołuje: miej ze mną relację codziennie, szukaj mnie codziennie, a nie będziesz zawstydzony. A ci, co nie dochowują wiary, właśnie wiary, wierności Bogu, ci, no cóż, no nie mogą liczyć na to, że Bóg ich poprowadzi, skoro sami sobie wybrali taką ścieżkę. I my, jako te dzieci, kiedy byśmy nie posłuchali naszych rodziców, to pewnie dzisiaj wiemy już, że nasze życie wyglądałoby inaczej, mogłoby się źle skończyć, a niektórych życie w ogóle by już nie istniało, bo by na przykład popełnili takie głupoty, które doprowadziłyby do śmierci, kupując na przykład ścigacza i jadąc ile fabryka dała. Kochani, Bóg ma dla nas przygotowane jak najlepsze rzeczy. Wszystko to jest opisane w Piśmie Świętym. Zachęcam Was do czytania. Zbliża się znowu weekend. Nie, weekend już się zaczął. Naprawdę dobrze jest poświęcić też czas, mieć ten czas znaleźć na czytanie Słowa Bożego. Pozdrawiam serdecznie, błogosławię i co? Weekend to będzie niedziela. Zapraszam serdecznie na godzinę 10 do Jarosławia, ulica Sobieskiego 3 na nabożeństwo. Zostańcie z Bogiem.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.